Jo, siemaneczko, ja jestem oczywiście Alvinek i, i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj będziemy robić zadania od widzów i dzisiaj przede wszystkim będziemy, znaczy zrobimy e, takie zadanie jak, poczekajcie, ja tutaj przeczytam wam. E, dobra, pierwsze zadanie, które było najpopularniejsze na Instagramie, e, e, już mówię. E, zrób bez Power Cube'a i bez Ulta Challenge. No to może być już, słuchajcie, trudne, bo mogę tylko, e, mogę tylko zrobić, e, mogę tylko ataku używać. E, ulta nie mogę używać, Power Cube'ów nie mogę zbierać, dlatego e, my sobie to wykonamy. Tutaj widzę, że nie jest napisane jaka... Czekajcie, nie, nie jest napisane jaka postać, dlatego my sobie weźmiemy może... A Nani sobie weźmiemy. Myślę, że Nani będzie dobrą postacią, bo ja naprawdę dużo gram teraz Nani. I bardzo fajnie mi to idzie Nani grać. Dlatego zaraz lecimy, już wciskamy graj. A wy jeszcze oczywiście, zanim to zrobimy, to wy zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na tym kanale, bo to jest bardzo ważne dla, dla rozwoju kanałów. Dlatego daj suba, no, no daj tego suba, no byku, no czemu masz nie dać tego suba. I wpadaj na kanał Damiana, bo tam się też filmy będą pojawiały E, codziennie, dokładnie tak. Dzisiaj się może film pojawi. Macie wszystko w opisie, dlatego wpadaj, zostawiaj suba i byku lecimy. Dlatego wybiera nam gracze, wyszukiw... A, i była nowa aktualizacja. Zobaczcie, możemy na przykład na czacie tutaj na przykład takie różne rzeczy robić. E, no bardzo fajna aktualizacja może być. Tutaj Mortis jest. Dobra, ja Mortisa bym nie chciał tego Yy, tak atakować. Dobra, ja i tak do skrzynek nie idę, więc mogę się tylko tutaj bronić. Penny na przykład mogę rozwalić. A o kurde! O! No to myślę, że w tym odcinku, o właśnie, widzicie tego. W tym odcinku naprawdę możemy potracić pucharków i to nieźle. Mhm. No. Powiem wam tak, ale tam tego, że musimy wygrać, dlatego jeszcze raz, yy, no, do trzech razy sztuka yy, lecimy. Dobra. Ja i tak, do tej skrzyneczki tak mnie kusi, żeby je rozwalić, ale nie, nie mogę. Nie mogę, mam bez Power Cube'a i bez Ulta Challenge, dlatego i tak tutaj w tym, w Nani jest dobry ult jest, to trzeba przyznać, że w Nani jest dobry ult! No nie! No nie gadajcie, że tutaj jeszcze, czekaj. O nie, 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 to się źle skończy. Ja już to widzę, ja już to widzę. Jak to się źle kończy. Dobra, tam jest Power Cube. Ja odchodzę od Power Cube'a, bo to po co mi... Dobra, Karla, Karla, dawać, jest! Dobra, rozwalony. Ach, tutaj te skrzyneczki.
Kusi mnie, żeby wziąć, ale nie mogę! Co jest? Ej. Masakra, no nie no. Dobra, ostatni raz. No musimy, no. Musimy, musimy to, słuchajcie, przetrwać. Musimy zagrać, musimy przetrwać. No, czekajcie, no jakiegoś innego może weźmiemy. Eee, czekaj, El Primo. Mam tutaj tego gadżetu, gadż-, gadżet chyba można używać. Nie? Tutaj nie piszę, żeby gadżeta nie używać, dlatego no... No gadżet to nie ult, no w sumie no to jest ult, ale... Hmm, czy gadżet można używać? Dobra, nie, nie, żeby później nie było, że ta osoba mi napisze w komentarzu: ej, byku, czemu użyłeś gadżetu? Tylko nie, wo-, wolałbym, wolałbym tego uniknąć, ale możemy tutaj na przykład, o, parę jaki wesoły El Primo, nie? Dobra, tutaj są skrzyneczki, nie, mo- nie mogę na to patrzeć, jak te skrzyneczki się niszczą i Power Cube widać. Tutaj jest B. W sumie ja El Primo mogę przegrać, bo na blisko El Primo jest dobry z Power Cube'ami, ale bez to taki kiepściutko. Dobra, tutaj, nie, no to nie, no co ty. O, tutaj jest ten Daryl. Ale patrzą na mnie jak, jak na jakiegoś debila, bo przechodzę koło paru cube'ów, a nie zbieram ich. A potki chyba można zbierać? O nie, patrzcie. Ach, przegrałem. No nie. No to słuchajcie, nieźle. No, ja nie mogę. Masakra, dobra. Przechodzimy do następnego zadania, do drugiego. Jest ich trzech, na, na razie wybrałem. Może coś jednego jeszcze wybiorę, ale przechodzimy do drugiego zadania. Dlatego już tutaj, słuchajcie, czytam, na drugim miejscu był... O, mam! O nie! No i to jest najgrubsze zadanie. Zbierz jak najwięcej power cube'ów, ale... Nie. Ale nie używaj ani ulta, ani gadżetów, ani nic z tych rzeczy, ani nawet ataku. Czajcie to? Mam tylko, mam tylko zbierać skrzyneczki. I nie, nie mogę nikogo zabijać. Czajcie to? Bo normalnie mi teraz już masakra. Ja dzisiaj nie potracę te pucharki zamiast je tego. O, tutaj ten Poco nie zabiję, bo nie mogę. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę, muszę przetrwać po prostu. No muszę się chyba kampić. Dobra, tutaj, tutaj. Ach, no nie, nie, nie. Wycofaj, wycofaj.
A chciałem ulta użyć, ale no nie, nie mogłem, nie mogłem, bo wtedy mi, mi, mi i tak nie zaliczyło. Ale chciałem, no normalnie. Dobra, ranga w dół, wszystko w dół. Normalnie skończę na zero, na zero pucharków, jeżeli tak dalej pójdzie. Masakra. Yy, ale chcieliście taki odcinek. Aha, i powracam. Oczywiście, że powracam na kanał, bo dawno mnie nie było. Ale teraz już się odcinki będą pojawiały codziennie, słuchajcie. E, codziennie się będą pojawiały o godzinie siedemnastej. Oczywiście. O nie. Czekajcie, bo tutaj coś lagowało. Codziennie o siedemnastej. Dobra, Colt wypadł. Nie, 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 nie. Nie bić, nie bić, nie można bić. Dobra. Jednego Power Cube'a w tym odcinku, nie idź stąd. E, jednego Power Cube'a w tym odcinku zdobyłam. No, miło. O, o, o nie. No już po mnie. Nie. Co to jest? Nie, no nie wierzę w to. Przecież ja dzisiaj wyjdę naprawdę. A nie, no, do, no dobra, no plus dwa, no to już całkiem spoko niż zero albo minus. No dobra, już zero nawet jest spoko niż ten minus, bo naprawdę. Na tym naprawdę myślę, że tutaj trochę mogę potracić. I to nawet nie trochę. A ci już idą. Nie wiem, no ja chyba muszę się kampić, nie? E, aha, trzy razy muszę, no to jeszcze jeden raz. I, i, i idę stąd. Nie idźcie tu, no po... Nie, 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 nie. Nie, no nie, no przecież no ja tutaj wyjdę no chyba, no minus cztery. I ranga w dół, no i już mamy poniżej. No nie wierzę, no, no nie wierzę, no po prostu nie wierzę, no. Masakra, słuchajcie, dobra. Czekajcie, ja tutaj poczytam następne zadanie. Ojej, czekajcie, bo mi się tutaj ten drugi telefon już... Okej. Zbierz jak najwięcej power cube'ów. Aha, no dobra, no to jest chyba jed... naj... najlepsze zadanie, jakie było. Chyba to będzie najlepsze zadanie, zbierz jak najwięcej power cube'ów. Eee, a, prze, przepraszam, przepraszam, już odpowiedź. Eee, musi być powyżej dwudziestu? Eee, eee, czekaj. Eee, co? Czy naprawdę ktoś chce, żebym ja zdobył powyżej dwudziestu power cube'ów?
Czy to jest a wykonalne? Nawet nie wiem, czy tyle skrzynek tutaj jest. Będę musiał zabijać. Ej, a nie wiem, dajcie znać w komentarzu, czy... No ale zobaczcie, jak tutaj mi każdy bije. Dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle kiedyś mieliście. Bo ja miałem powyżej dwudziestu, ale to był taki fart wielki. O, ja czuję, że ten odcinek będzie długo trwał, bo ja nie wiem, kiedy ja te powyżej dwudziestu zdobędę power cube'ów w ogóle. Słuchajcie, naprawdę nie wiem. Ale no dobrze, no, no co, no musimy, musimy wykonywać zadania jednak, nie? Trochę mnie nie było na YouTubie i teraz mam za swoje, że mnie nie było, nie? Dobra, tutaj już idzie Colt, ale może, może da mi, da mi. Co ma mi nie dać? W ogóle, słuchajcie, ja mam w ogóle, ja muszę zmienić nick. Nick muszę, słuchajcie, zmienić, bo co to za Rikiczuk jest? Żaden Rikiczuk tutaj nie ma być. Tutaj ma być, słuchajcie, Alvinek. O nie, Rikiczuk. Zaraz, słuchajcie, zmienię. Chyba się da, trzeba tam od tego. Ej, nie wiem, da się zmienić nick? Dajcie mi znać. No, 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 no. Idź stąd. Dobra, proszę. sześć power cube'ów, no nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy zaraz też, czy się da w ogóle nick zmienić. Bo ja chyba... Czy się da nick zmienić, bo mi się wydaje, że tam było od gemów, ale ja nie jestem pewny, ja tam nigdzie. O, może to weźmiemy i chociaż, chociaż kogoś zabijemy i... O, przynajmniej to Jessie, Jessie. Patrzcie, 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 patrzcie. No nie. Nie, nie, no nie, no przecież to my nie zdobędziemy, no przecież to nie ma szans nawet. Żebyśmy byli dwudziestu zdobyli ten Power Cube. Co tu mi jakieś te wiadomienia przychodzą. Dobra, czy da się, słuchajcie, zmienić nick? Zmień nick, kolor nazwy. A nie, za sześćdziesiąt, dobra. No to musi być na razie Rykiczuk. Jeżeli będę miał więcej, to sześćdziesiąt będę miał, to wtedy e, zmienię na na Alvinek, po co to za Rykiczuk. Ale wiecie co? Może zrobię opening kiedyś. Kupię e, gemy i zrobię opening megaboxów, czy tam skrzynek może, jak nazbieram. Bo normalnie jakieś pomysły oprócz, oprócz Minecrafta, Fortnite'a i no i tych rzeczy, to muszą jakieś być. Może Need for Speeda będę nagrywał, też dajcie znać. Bo ja naprawdę, ja chcę tutaj na kanał dać dużo, dużo, dużo rozgrywki. Nie chcę tylko tutaj mieć Minecrafta czy Fortnite'a, tylko chcę mieć różne gry. Po prostu chcę mieć naprawdę różne gry. A wiem, że wy te gry lubicie, no bo kto nie lubi Brawl Starsa albo kto nie grał w Brawl Stars. Kto nie grał, to oczywiście zainstalujcie sobie, no. Polecam, bo fajna gierka. Można sobie popykać.
O nie! Nie, nie. Dobra. Nie jest masakra. Nie no, ja nie wiem, ile ten odcinek. Słuchajcie, ja chyba zrobię cięcie i po prostu po cięciu zobaczymy, ile nam się power cube'ów, a jak nie, no to sorry, poddaję się i muszę... A, bo jeszcze wam nie powiedziałam o tym, że jak się poddam... Czekajcie, ja tutaj zobaczę, jak... A dobra, nie tutaj. Tutaj. Yy, może jakąś inną postać wezmę, bo kto się podda, to wykonuje jakieś zadanie, ale w prawdziwym życiu, dlatego będziecie musieli mi w komentarzu napisać i na następny raz po prostu to zrobię. Na przykład, albo nie, nie będę mówił, bo zaraz to napiszecie. A to by, by było chamskie zadanie, naprawdę. Dobra. Idziemy do skrzyneczki. Zaraz oczywiście możemy, możemy się usa... Ale ja my nie chcemy tutaj kulta na sam start. No i panowie. O! Okej, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć H P, ale wygraliśmy. Dlatego bardzo fajnie. E, tutaj jest Brock. Broka bym rozwalił, jakby mi nie uciekł. Dobra. O Jezu, ale zlagowało. Tutaj postawiam to i Poko rozwalam. Nie, Poko nie rozwalę. Poko jest to spoko. Nie, no słuchajcie, on mnie bardziej rozwali zamiast ja jemu. Wszystko. Kurde. Chodź tu. Ach. Ale blisko było, blisko, naprawdę było blisko. Ale no niestety, no. Nie jestem taki szczęściarz. Nie wiem, słuchajcie, jeszcze dwa. Jeżeli w tych nie zdobędziemy, to po prostu poddaję się. Naprawdę oficjalnie się poddaję i, i nie wiem, <laughs> niestety będę musiał wykonać jakieś zadanie. No ale no co, no słuchajcie, no dwadzieścia jeden parów to no, możecie, no nie jest to za dużo, tak, słuchajcie? Nie jest to za dużo. Tamte zadania wykonałem. Tak w połowie też. Że po prostu bez Power Cube'a Challenge, albo bez ataku challenge, bez killu. Mam nadzieję, że takie odcinki też wam się podobają. Ja! Co ty, Brock, robisz? Jezu! I znowu zginąłem. Nie no, paranoja. Masakra. Masakra. Dobra, poczekajcie. Do widzenia. Co?
Chodź, frytki są.
A, dobra.
No chodź.